I enjoy the questions. I like it when uh, people appreciate what we're, we're taking our time to, to do. So yeah, yeah, no, it's really good fun. It's cool.
Ręce są luźne, pach, motocykl idzie w górę.
Jak o, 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 i robi takie coś, puści sprzęgło, to leży tak. Dopiero później, pierwsze dwa, trzy metry leży.
A jak jechałem obsypane, to go muliło.
To ci ten motocykl miałeś na tyle osłabiony, że ci pasowało, nie? Wjechałeś głębiej i mówisz, że zdychał ci, tak?
No.
Nie miał mocy, czyli był za słaby.
No.
To tak wyżej spróbuj teraz.